Sztuczna inteligencja pożre cały prąd? No może prawie cały. Nowe analizy pokazują, że zużycie energii na świecie przez AI może sięgnąć nawet 23 gigawatów, co jest dwukrotnie większym zużyciem niż całkowite zapotrzebowanie energetyczne Holandii. Trening dużych modeli AI, generowanie obrazów oraz obsługa chatbotów takich jak ChatGPT to ogromne obciążenie dla sieci energetycznych. Pojedyncze zapytanie zużywa około 10 razy więcej energii niż typowe wyszukiwanie w Google. Czy AI stanie się największym pożeraczem prądu w historii technologii? Prognozy mówią, że do 2030 roku modele AI mogą pochłaniać aż 13% globalnej energii elektrycznej, generując około 6% globalnych emisji CO2. Trwa wyścig o bardziej ekologiczne rozwiązania. Firmy inwestują w chłodzenie cieczą, odnawialne źródła energii, a także w optymalizację architektury modeli, jak na przykład Google EfficientNet, które obniżają zużycie energii bez utraty wydajności. Masz energię, by śledzić AI? Subskrybuj mój kanał na YouTube, ObserwujAI. Pomogę, byś nie został w tyle.